Cześć, ja jestem PG Games i zapraszam do kolejnego materiału z cyklu Dying Light 2 Stay Human i tutaj oznaczyłem sobie jeden znak zapytania. Chciałbym zobaczyć, co to właściwie jest. Budynek, church, to jest kościół. Natomiast tutaj jest właśnie ten znak zapytania i chciałbym się tam dostać. No i pytanie, jak to zrobić? No chyba nie ma innego wyjścia jak... Nie ma innego wyjścia, nie ma innego wyjścia, jak po prostu zrobić to w ten sposób. No i tak, nie dostałem. Jak się tam dostać? No po prostu w ten sposób. Możemy tam wejść. Kurczę, co to za jakiś ogromny cień? O kurczę.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
A tutaj to jest, powiedzmy sobie, taka ślepa uliczka. Idźmy dalej. Może jakieś rusztowanie, kurczę? No musi być jakiś sposób, żeby się dostać. Zobaczmy tutaj.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
No ja to wszystko rozumiem. No proszę, jednak gdzieś się tutaj dostałem. To co mi to dało? Na razie nic. Na razie nic. To muszę się jeszcze wdrapać tam wyżej. Okej. No to chyba trzeba będzie jednak stąd zejść. I szukać dalej. O, proszę. No już tutaj się, kurczę, zainteresowałeś. Aha.
No nie da rady tego rozwalić. Kurde. Jednak jest jakieś przejście. Jednak jakieś przejście mamy. Na razie plecaczek. Przejdę tutaj dalej. Przejdę dalej. Aha. To w takim razie trochę sobie postrzelamy. Tylko wiecie co? Zobaczmy sobie strzały, jakie ja jeszcze mam. Ogniste. Trochę podpalimy. No nie wiem, czy nie użyć koktajlu Mołotowa, wiecie. No ale tutaj będę już miał trochę ułatwione zadanie, no. Ten jeszcze ma trochę więcej odporności. No i moglibyśmy generalnie chyba wpaść już. Jeżeli będę mógł tędy przejść. No to nie jest powiedziane. O kurde! Skubany dorwał mnie. No nie wiem, kurczę, jak przejść. No niby tutaj rusztowanie, ale prowadzi jakby donikąd. Nie wiem, czy w ogóle ja przejdę tutaj. Kurde, no. Kurde, no nie przejdę. Jak mam tam się dostać? No widzicie to? Czy ja mam to wysadzić?
Nawet w ten sposób mogę ich załatwić. Kurczę, no nie wiem. Co tu jest grane? Dlaczego to w ten sposób zostało? No niby wejście jest, a nie można się dostać. Dobra, moi drodzy, chyba damy sobie spokój, poszukamy jeszcze innego wejścia. Poszukamy jeszcze innego wejścia. O proszę! No, to mi się podoba. Dobra, na razie wyłączę latarkę. Tak, tędy przejść nie da rady. A jeszcze wyżej. Czekajcie, zobaczmy sobie z tej strony. No nie. No nie, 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 nie. Wyjdźmy tędy. I tutaj coś mamy. I tutaj wejście. Teraz mogę latarkę odpalić. Skaczemy? Chyba tak. Dobra, ale jeszcze tutaj. Tutaj mamy jeszcze niżej. Mogę się dostać. Co mi to da? Ach, kurczę, nie wiem. Dobra, zaryzykuję. Ha! I po prostu tu jest wyjście stąd.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Dobra. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. To wspinamy się wyżej w takim układzie. Okej, i schodzimy chyba tędy już. No, musiałem sprawdzić. Nie mogłem się powstrzymać. Tam mamy dalej linę.
Oho. Dobra, niech się podsmażą trochę. Jeszcze raz. I dobra. No i teraz będę mógł w spokoju się zająć przeszukaniem, co też uczynimy. Tutaj jakaś beczka. Jeszcze się jakiś uchował. Dużo tego złomu zbieramy z takich właśnie zombiaków. No nie będę tutaj był skromny, trochę tego złomu już mamy. A tamto, nie, zdawało mi się jeszcze. Zdawało mi się. Tylko teraz, w którą stronę tutaj trzeba się pofatygować? Co to jest? Dziennik Shengxiu numer 2. Artefakt to jest przedmiot kolekcjonerski. Czy coś jeszcze? Co to jest? Strzały po prostu. Mogę to rozwalić? Nie. To specjalnie tutaj, kurczę.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Strzały, pięknie. No ja muszę je zbierać tak czy siak, bo trochę już mi ich ubyło w ekwipunku. Mogę prawdopodobnie jeszcze na rusztowanie się wspiąć. A tutaj mamy... No i właśnie to jest to przejście zablokowane. Jeszcze gdzieś wychodzą. Spadaj. Oj, wreszcie. Otworzyć tędy nie, tego nie mogę, tych drzwi.
Co tu mamy? Strzały moje. O, i teraz mogę to przesunąć. No i mamy skrócik. No to w co? To w takim razie wypadałoby jakoś tam się dostać. Tylko pytanie jak?
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Po prostu. Mamy jakąś butlę i muszę się dostać tam, tak? Pięknie. I kolejne rusztowanie. Tu mogę sobie nawet zajrzeć. A nie, to jest po prostu notka. Zaproszenie na ślub. Tak, mamy zablokowane. Coś jeszcze. To mogę przenieść. Fantastycznie. Dobra. Czy ja tu widziałem jeszcze strzałę jakąś? Chyba mi się zdawało. A jeśli chodzi o to rusztowanie, to chyba nie ma sensu, żebym ja się tam wspinał. Chyba powinienem przejść tędy. Co tu mamy? O! Skąd to się tutaj wzięło? Gdzie ja mam się z tym kablem wspiąć? No nieładnie trochę. Kurczę. No i dobra. Pytanie za 100 punktów. Gdzie ja mam z tym iść? No i co? Chyba tędy. Czekajcie, może tak.
To była dobra myśl. Czekajcie. Aha, ja muszę po prostu stąd wyjść, chyba tym oknem. Dobra, to przejdźmy. Dobra, skakuj na górę. Co to mi dało?
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
Ochraniacze sokolnika, materiały wybuchowe. Otwórz za pomocą klucza GRE. Sprzęt wojskowy. Łukorozja. Mamy, kurczę, kolejny łuk. Ciekawe, czy mi tego przewodu tu starczy. Kurde. No widzicie. A nie wiem, gdzie z tym przewodem ja mam iść w ogóle. Ale nic. Tymczasem weźmy sobie tak, łukorozja. To jest ten, 75 obrażenia. No. Wreszcie. I ten będę mógł sprzedać. Kurde, ja muszę chyba ten przewód odłączyć. Ewentualnie... Nie, nie, na pewno tam nie zeskoczę. No powiem wam, że nie mam zielonego pojęcia. Może na razie zrobimy tak, że ja to odłączę. Jeszcze bym się zorientował, czy czegoś nie ma tutaj. Może tutaj trzeba to po prostu podłączyć gdzieś. Może ja coś przeoczyłem.
No ale kurczę. Wiecie co? Może na razie przejdźmy na górę. Teraz tutaj. A, to jeszcze inaczej zrobimy. Wskakuj, wskakuj. Udało się w ostatniej chwili.
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
No i dobra, i teraz gdybym wszedł tutaj, już bez tego przewodu. Tutaj mogę wyjść jeszcze na zewnątrz. A, i patrzcie, i mogę tutaj się wspinać na górę. Mam nadzieję, że nie będę musiał skakać tutaj na dół. O, proszę. A więc to jest tutaj. Dobra. Ja być może powinienem tędy przejść z tym przewodem. To wracamy się. Dobra, zeskocz kulturalnie. Dobra. Teraz tak, bierzemy ten przewód. Szybciutko. No, wchódź, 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 wchódź.
Pojemnik z inhibitorami
I być może ja powinienem przejść, moi drodzy, no zobaczmy, tędy. No. Kurde, nie chcę wejść na górę. No nie wejdzie. Holender, no.
Może teraz. Jest, udało się. Ale co mi to w ogóle dało, że ja to tutaj tak zrobiłem? Powinienem teraz w takim układzie. Dobra. I teraz co? Aha. Tylko żebym, kurczę, teraz nie spadł. Safe mamy. A, ale dobra. Ja nie znam, moi drodzy, hasła.
Tolga, już działa?
Działa, działa, cicho, nadaję. Likwidator, zgłoś się! Likwidator, zgłoś się!
Daj mi to! Nie masz pojęcia, jak to robić! Musisz trzymać guzik podczas mówienia.
No spadaj, no przecież trzymam, nie? Wyglądam ci jak ta małpa, Kyle. Wiem, jak to działa, Fatin.
Likwidator, zgłoś się!
No i nic. Ha, musisz trzymać guzik. P, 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 p.
Ach, likwidator, jeśli nas słyszysz, przemodelowaliśmy auto według twojego schematu.
Raczej według schematu doktora Emmeta.
Jeden pies, Tolga. Najważniejsze, że chyba działa. Jesteśmy gotowi do skoku. Będziemy czekać w regionie B613. Do zobaczenia.
Ciekawa sprawa. No zobaczmy to 613. Nie wiem, czy to... No niech to się, kurczę... No ciężko tutaj tym kontrolerem. No. Jest. Teraz będzie 1. Teraz będzie 3.
Kurczę, nie mogę tego trafić. Jest. Niestety. Niestety to nie jest to. Kurczę, i co dalej? A patrzcie. Mapa. To jest jeszcze gdzie indziej. No ale nic, rozejrzyjmy się. To jest koniec, tak? Czyli muszę, kurczę, szukać gdzieś niżej. No szkoda, że nie znam, kurczę, hasła tutaj. Może tutaj gdzieś jest ukryty? Dobra, moi drodzy. Chyba będziemy stąd uciekać. I teraz gdzie mi mapka pokazuje? Tutaj to. No ale to przecież ja już... Aha, ja już to zabrałem. Czwarty zrzut powietrza. To właśnie to było to. To właśnie było to. To ja mogę już to odznaczyć w takim razie. Dokładnie. No i to by było na tyle w takim układzie. I mogę się tutaj gdzieś przenieść. Jak to tutaj wygląda? No akurat tutaj na tym jest tutaj. No to cóż. A patrzcie, nie mogę się przenieść. Muszę, kurczę, stąd spadać.
Ciekawe, czy podczas lotu mogę się przenieść. Nawet nie mogę użyć mapki.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Moi drodzy, więc tak. To by było chyba na tyle. Ja poza anteną przeniosę się tutaj do tego punktu i zobaczymy sobie ten znak zapytania. Co to jest? Z mojej strony to tyle i do usłyszenia.